Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak sobie uprościć dzielenie pisemne, nawet jeśli masz kłopot z tabliczką mnożenia albo dzielenia. Zobacz sam. Na przykładzie pierwszym pokażę Ci wszystkie moje triki, które stosuję w przypadku dzielenia pisemnego. Mamy do podzielenia liczbę trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden przez siedem. Zrobimy to znanym schematem, który prawdopodobnie poznałeś w szkole. Ale zanim zaczniemy, to pierwszą pomocą, jaką stosuję, to wypisanie sobie wielokrotności liczby, przez którą będziemy dzielić, czyli w moim wypadku siódemki. siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i na razie wystarczy. Takie wypisanie wielokrotności po pierwsze przyspiesza Ci wykonywanie działań, jeżeli masz kłopot z tabliczką mnożenia. Po drugie, będziesz od razu znać wyniki mnożenia, które pojawią się w schemacie dzielenia pisemnego. Otóż schemat dzielenia pisemnego jest następujący. Najpierw dzielimy, potem mnożymy, odejmujemy, a na końcu spisujemy kolejną cyfrę. Moi uczniowie zawsze zapamiętują to sobie w formie takiej rymowanki. Podziel, pomnóż, odejmij, spisz. Podziel, pomnóż, odejmij, spisz. A więc zaczynajmy. trzy dzielone przez siedem nie da się wykonać. W związku z tym bierzemy pierwsze dwie cyfry tego dzielenia. trzydzieści cztery dzielimy przez siedem i sprawdzamy, ile razy siódemka mieści się w trzydziestu czterech. jeden, dwa, trzy i cztery. W takim razie trzydzieści cztery przez siedem to cztery. cztery razy siedem, od razu widzisz z tej ściągi, że to jest dwadzieścia osiem. Odejmujesz, staraj się to zrobić całościowo, czyli trzydzieści cztery odjąć dwadzieścia osiem to sześć. Spisz kolejną cyfrę, czyli pięć. I podziel sześćdziesiąt pięć przez siedem. Nasza ściąga jest za krótka, więc dopiszemy kolejne wielokrotności. czterdzieści dwa, następnie czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy i siedemdziesiąt. Tyle wystarczy. W sześćdziesięciu pięciu siódemka mieści się cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć razy. Więc zapisujemy dziewięć. dziewięć razy siedem, od razu widzisz, że to jest sześćdziesiąt trzy. Odejmujemy. sześćdziesiąt pięć odjąć sześćdziesiąt trzy to dwa. Spisujemy ostatnią już cyfrę jeden. dwadzieścia jeden przez siedem to trzy. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. Odejmujemy i nie zostaje nam reszta. Więc trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden przez siedem to czterysta dziewięćdziesiąt trzy. I to tyle. Zobacz teraz, jak mój sposób działa na dzieleniu przez liczbę dwucyfrową. Zaczynam podobnie. Wypisuję wielokrotności liczby dwanaście. dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć i myślę, że na razie wystarczy. Przypomnijmy schemat. Podziel, pomnóż, odejmij i spisz. I zaczynamy. jeden przez dwanaście nie wykonamy. dziesięć przez dwanaście również nie. W takim razie bierzemy sto przez dwanaście i sprawdzamy, ile razy dwunastka zmieści się w stu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Bo po dziewięćdziesięciu sześciu mamy już liczbę sto osiem, więc za dużą. Więc sto na dwanaście to osiem. osiem razy dwanaście od razu widzisz, że to jest dziewięćdziesiąt sześć. sto minus dziewięćdziesiąt sześć to cztery. Spisujesz kolejną cyfrę, czyli osiem. czterdzieści osiem przez dwanaście to cztery. cztery razy dwanaście, czterdzieści osiem i reszta zero. tysiąc osiem przez dwanaście to osiemdziesiąt cztery. I spójrz na jeszcze jeden przykład z liczbą trzycyfrową tym razem. sto jedenaście to pierwsza wielokrotność, dwieście dwadzieścia dwa druga, trzysta trzydzieści trzy trzecia, czterysta czterdzieści cztery i tak dalej. sześćset sześćdziesiąt sześć, siedemset siedemdziesiąt siedem, osiemset osiemdziesiąt osiem, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Na razie wystarczy. Przypominam po raz ostatni schemat. Podziel, pomnóż, odejmij i spisz. I znowu. cztery, sto jedenaście się nie zmieści, w czterdziestu dwóch również nie, więc bierzemy czterysta dwadzieścia siedem i widzimy, że w czterystu dwudziestu siedmiu sto jedenaście mieści się tylko raz, dwa, trzy razy. W takim razie zapisujemy trzy, trzy razy sto jedenaście, trzysta trzydzieści trzy, odejmujemy siedem odjąć trzy to cztery. Tutaj musimy wykonać pożyczanie, czyli dwanaście odjąć trzy jest dziewięć, z przodu nie ma nic. Spisujemy kolejną cyfrę, czyli trzy, dziewięćset czterdzieści trzy przez sto jedenaście to będzie osiem.
osiem razy sto jedenaście to osiemset osiemdziesiąt osiem. Odejmujemy, wykonajmy pożyczanie. Tu będzie trzy, tutaj jeden, to będzie trzynaście odjąć osiem to pięć. Teraz pożyczmy stąd. trzynaście odjąć osiem również pięć. I osiem odjąć osiem to zero. Spisuję ostatnią cyfrę. pięć, pięćset pięćdziesiąt pięć na sto jedenaście to pięć i pięć razy sto jedenaście pięćset pięćdziesiąt pięć. Reszta zero. Zobacz, jak wielokrotności ułatwiają dzielenie pisemne. Jest ono zdecydowanie szybsze i prostsze, bo wszystkie operacje tak naprawdę możesz zamknąć w dodawaniu, bo przy wielokrotnościach dodajesz, a nie mnożysz, ani dzielisz. Jeżeli mój film Ci się spodobał, proszę, polub go i podziel się informacją o nim z innymi. Może pomożesz swoim kolegom i koleżankom. Zapraszam serdecznie do kolejnych odcinków.